No witam, witam. Dzisiaj, na dzisiaj zostawiłem sobie temat, który już się odleżał dosyć długo. Powinienem go wreszcie dokończyć, mianowicie nasz lot motolotniami za Wisłę. Pewnie pamiętacie kilka vlogów wstecz moich, zapowiadałem, że lecę za Wisłę, lecę zobaczyć mały samolot, który jest już po, po pierwszych próbach na kołach, jeszcze nie latał, wtedy nie latał, ale jest już po pierwszym, no nie oblocie, bo to na kołach po, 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 po lotnisku tylko latał. Zobaczymy. Tam przy okazji odwiedzimy starych przyjaciół Grzegorza. Grzegorza, bo moim pilotem, motopilotem, motolotniowym pilotem był właśnie Grzegorz, ten, który ma serwis, serwis internetowy właśnie o motolotniach. I jeszcze dwa zdania wyjaśnienia. Tutaj ta taka rana, rana. To jest coś, skutek zacięcia się przy goleniu wczoraj. Ja się zaciąłem przy goleniu, a ponieważ ja łykam takie białe tabletki acenokumarol na rozrzedzenie krwi, co się wiąże z, moi, z moimi choróbskami, z moim serduchem, no to każde właśnie, każde właśnie skaleczenie natychmiast się pojawia w takim obfitym krwawieniu. Dlatego też mam pewnie cerę, kolor skóry jak Indianin. Czerwonoskóry jestem, nie? No taki, taka moja uroda na dzisiaj. Tak już będzie, podobno tak już będzie do ostatniego dnia. Na lotnisku w Rytwianach, koło Rytwian, ja jestem pierwszy raz, a więc wypadałoby zapoznać się po pierwsze, no zobaczyć, obejrzeć hangar lotniskowy. Hangar, który tu pełni rolę terminala pasażerskiego, terminala dla pilotów. Dla pilotów to tu są te miejsca siedzące na fotelach, a terminal pasażerski to są wszystkie inne miejsca stojące w hangarze. Jest tu także mm, hangar, w którym garażują maszyny. A tam pod ścianą widzicie pojazd techniczny, lotniskowy. No ale to jest pojazd, który, yy, którym jeździ tylko jeden z pilotów. No jeden, bo jeden pojazd jednoosobowy. Ja tu gadu gadu, a że patrzę się na, oglądam duperele, a tu za moimi plecami z tyłu już słyszę, grzeją silniki. Pierwsze maszyny są odpalane. I rzeczywiście, pierwsza motolotnia, ta, która dzisiaj ma lecieć jako pierwsza, z naczelnym pilotem, z Grześkiem, za sterami, yy, ona będzie jechać, no tak pilot ustalił.
Zobacz. A, to co tu widzisz, że, że to śmigło tak się kręci nierytmicznie, raz w lewo, raz w prawo, jak wystaje, to mm, ono tak się nie kręciło, ono się kręci normalnie, bardzo szybko, ale jest to efekt stroboskopowy wynikający z różnicy między obrotami, szybkością obrotów śmigła, a szybkością, mm, z liczbą klatek nagrywania filmiku.
Tam masz kask, ta, chyba że jak chcesz ten, to tamten weź z powrotem do hangaru, ten czarny. Ten jest lepszy. To weź sobie tamten, tylko nie weź śmigło.
No i wreszcie ruszyliśmy, ruszyliśmy, a ja się obejrzałem do tyłu, za plecami usłyszałem yy, silnik bardzo podobny do moich silników, które miałem w moich W S-kach. Dwusuwowy silnik, charakterystyczny gang tego silnika. A motolotnia ma silnik rzeczywiście dwusuwowy, produkcji austriackiej firmy Rotax, czterokrotnie większy niż moje W S-ki miały, czterokrotnie silniejszy, potężny kop. Zresztą to się czuło na starcie. Motolotnia poszła z, z miejsca tak ostro jak dobry, duży, mocny motocykl. Faktycznie waży niewiele więcej, nie wiem czy nawet więcej niż motocykl, chyba nie więcej, a moc porównywalna z mocą dużego silnika motocyklowego. Było czuć, jak odchodzi. Tak, około stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale tam w górze tego się nie wyczuwa, tego się nie widzi. Raczej się słyszy, ten wiatr w kasku tak huczy, że się słyszy tylko prędkość. No tak jak na motocyklu. Ja nawet miałem tam takie dwa czy trzy razy, tak, takie miałem wrażenie, że my nie lecimy, że my stoimy w miejscu, że lotnia i my wisimy. Nie do tyłu, nie do przodu, tylko wisimy nad tym samym punktem nad ziemi, na ziemi. Chociaż Grzegorz mówi, że my cały czas lecieliśmy około półtorej stówy kilometrów na godzinę. Potem nawet pytałem, czy tak wszyscy mają taki fałszywy odbiór, czy tak się każdemu wydaje. Mówi, no nie każdemu, przy pierwszych dwóch, trzech lotach może takie, taki być, taki efekt być, potem się człowiek przyzwyczaja i potem się już widzi, że jednak lotnia e, przesuwa się do przodu dosyć szybko.
A to Szczepan na swojej motolotni przeskakuje z naszej prawej na lewą stronę, ale ja nie zdążyłem już go, już nie mogę go w kadrze złapać po lewej stronie. Podczas lotu ten wiatr w kasku jest tak, tak huczy głośno, że nie słychać, co mówimy do siebie. Do tego tam się nie rozmawia. Raczej gestami się pokazuje coś tam. Grzegorz mi tam pokazywał ręką, próbował, ale ja tylko się domyślałem, co pokazuje. Trzy razy, raz zgadłem, domyślam się, że zgadłem, pokazywał mi przeprawę na Wiśle. W tej okolicy nie ma mostu i żeby przeprawić się na drugą stronę Wisły, to trzeba albo lotnią, tak jak my, albo przez prom. Yy, prom zabierał jeden samochód, czyli mogła być kolejka dwóch, trzech samochodów. Tak, jesteśmy już na prawym brzegu Wisły, dolatujemy do celu. Tu na zdjęciu widzisz w górnym lewym rogu taki bordowy budynek z cyferką jedynka w białym kółeczku. To jest hangar, cel naszej podróży. Mieliśmy to na podwórku wylądować, ale jak widzisz, podwórko jest zastawione starymi samochodami do renowacji. Leszek oraz no, cała część męska jego rodziny, oprócz awiacji, zajmuje się także starą motoryzacją. Stąd tu tyle różnych starych samochodów. Trochę mi łapy zmarzły.
A siebie nie filmowałeś nic?
Co?
Tak trzeba, nie dawać się nikomu, nie wolno. <laughs>